Witam wszystkich, to sam, hardkorowy Koksu Robert Burneika. I ostatnio mam bardzo dużo pytań o MMA, czy będę walczył. I to powiem jedno, nigdy nie wiadomo, na razie planów nie mam, ale wszystkiego może się zdarzyć. No, jakie plany z Pudzianem? <laughs> Wiesz, to tych plotków tam bardzo dużo jest teraz, ile widziałem mnie i słyszałem, ale mi się wydaje, że jak mówiłem, na razie żadnych planów nie ma, a w przyszłości to zobaczymy. Najman. A, chłopie. On się sam by znokautował. Ja nie musiałbym nic robić. Tylko stał, kopnąłby mnie i się przewrócił. <laughs> I się chyba koniec walki. <laughs> Ale wiesz, on tam słyszałem, że bardzo negatywnie wszystkich ustawia. A ja go przestawię zaraz pozytywnie. No tak, plan taki, że jadę bez planu. <laughs> Plan codziennie może się zmienić, nie? Także ja już wychodzę swoimi odżywkami Burneika Sports i po prostu więcej rzeczy. Tu już byłem w Polsce bardzo dużo razy na zaproszenie i tak dalej. W TVN-ie dużo razy. Mam swój program na TVN Turbo, nie ma lipy, kto jeszcze nie widział. No i po prostu się kręci wszystko. No to na pewno popularność mam bardzo dużą w Polsce i się cieszę, że tak jest i nie ma problemu. Jeszcze złego słowa od nikogo nie słyszałem. Może ktoś tam na Facebooku napisał coś, <laughs> ale jak spotkam, to nikt nie powie złego. <laughs>
Boją się?
Nie wiem, się boją czy co?
Niego?
<laughs> Koło koksu będzie. <laughs> Nie, no na razie mówię. Na razie siłownia jak zawsze muszę pakować. Na zawody na razie się nie szykuję. W przyszłym roku dopiero jak mówiłem, już plan u mnie szybko się zmienia. Także takich planów na dalej to nic nie mam i po prostu jadę jako dzień na dzień i plany się robią. Chodzi o MMA, no to ja kiedyś się biłem tam, jak byłem młodszy, nie? Także bić się umiem coś tam. <laughs> Mogę pokopać ten worek, nie? <laughs> Jeszcze nie zapomniałem, ale jakby potrenował tak codziennie, bo ja wszyscy wiedzą, może, że mieszkam w Las Vegas i mam tam najlepsze fightery na świecie. Jak z Robertem Drysdale'em jestem kolega, także on mi tam do jiu-jitsu, to powiem, że na galę tak nie chodzę za dużo tam, bo Po prostu nie byłem jeszcze za dużo tym interesowany. <laughs> Wszystko było tylko strongman, tam więcej, kulturystykę, kulturystykę jeszcze raz. Ale teraz mówię, już więcej tego interesowania w tym jest, także w Stanach to więcej jestem znany jako po prostu z kulturystycznej strony, nie? Jako kulturysta. A to już w Polsce to niby jak gwiazda. Jaki tam gwiazda? <laughs> Może będę prezydentem w Polsce. No teraz w niedzielę już latuję do Stanów i po prostu święto będzie w Stanach. I później po nowym roku na pewno wracam do Polski szybko. Jeszcze daty nie mam, ale będę w Polsce.
I tylko w celach kręcenia, czy jakieś jeszcze inne plany? Na przykład właśnie jakieś potem starty, czy może jakieś ewentualnie tutaj dodatkowe rzeczy sportowe, czy tylko ewentualnie kręcenie programu?
No zawsze, zawsze coś. Sportowe rzeczy tutaj w Polsce. Zapraszam na sklepiki, na po prostu siłowniach i tak dalej. To należy gdzie i jak to zaprosi, nie? To wtedy jestem tutaj w Polsce, nie?
Czy jakieś kolejne jeszcze filmy pan planuje na YouTube, które będą robiły taką straszną karierę? Ma pan jakieś pomysły na to, tak jak te wcześniejsze?
Na pewno, że tak. Filmików będzie więcej. Trochę teraz było cicho, bo święta idą, wszystko, ale zaraz będzie tego sporo.
A pan sam wymyśla scenariusze tych filmów, czy ktoś panu pomaga przy tym?
Nie, no sam. Jadę bez planu też. Coś tam się wymyśla sobie i tak idzie, nie? <laughs> mmania.pl. Pozdrawiam tam wszystkich i zapraszam na stronę. Tam nie ma lipy. Musi być hardkorowo. Trzymajcie się. To sam hardkorowy koks.